Jeden z mitów na temat działania mózgu głosi, że ludzie dzielą się na takich, którzy przyswajają wzrokowo, takich, którzy przyswajają lepiej słuchowo albo kinestetycznie, że są różne style uczenia się. To nieprawda. Ogólnie wszyscy ludzie uczą się przy pomocy jednego algorytmu, ale ten element ma wiele ważnych składników. Jednym z tych składników jest ciekawość i właśnie dzisiaj o ciekawości. Nasz mózg może przetwarzać informacje w dwóch trybach: świadomym i nieświadomym. Nieświadome przetwarzanie informacji może być całkiem efektywne. Możemy uczyć się w ten sposób nowych rzeczy. Liczne badania psychologiczne pokazują, że osoby badane mogą nauczyć się wzorców przekształcania symboli albo wzorców połączeń między nowymi słowami, nawet jeśli nie powie im się, jakie są dokładnie reguły. Mówiąc krótko, mogą wyczytać te reguły z kontekstu i wdrożyć je w praktyce. Ale to nie jest najbardziej efektywny typ uczenia się. Uczenie się świadome, takie, które angażuje nas całych, które pobudza, uwaga, uwaga, świadomość, to takie uczenie się, które jest bardziej efektywne. Aktywne zaangażowanie jest przepustką do uczenia się. Aktywnemu zaangażowaniu towarzyszą aktywacje w korze przedczołowej, w korze ciemieniowej i bogate sieci połączeń między tymi strukturami. To aktywne zaangażowanie nazywamy ciekawością. Ciekawość nie jest tylko i wyłącznie dodatkiem do nauki. Ciekawość nie jest nawet czymś, co uruchamia tylko i wyłącznie proces nauki. Ciekawość jest jednym z kluczowych komponentów mechanizmu, czy jak kto woli, algorytmu uczenia się. A przynajmniej takiego uczenia się, które jest efektowne. Otóż aktywne zaangażowanie jest niezwykle ważne dla głębokiego przyswajania informacji i tworzenia głębokich powiązań pomiędzy poszczególnymi elementami treści. Dlatego też no, łatwo sformułować pewne wskazówki praktyczne. Jeśli jesteśmy po stronie uczącego, jeśli uczymy, wykładamy, właśnie wykładamy. Wykładanie jest najgorszym możliwym sposobem, dlatego że wykładanie i ciekawość zazwyczaj nie idą w parze. Angażowanie słuchaczy, angażowanie naszych odbiorców, angażowanie naszych uczniów działają całkiem sprawnie do pobudzania wyobraźni. Pobudzanie wyobraźni z kolei wzbudza ciekawość i pozwala przetwarzać informacje głębiej. Angażujmy więc w naszych słuchaczy w różne ćwiczenia, angażujmy ich i próbujmy sprawić, by tworzyli różne rzeczy na różne sposoby.
Ale jeszcze jedna uwaga. Komputery. To komputery nie są same w sobie już czymś ciekawym, dlatego że wrosły w nasz krajobraz. Są po prostu jednym z elementów środowiska, do którym dorastają dzieci. Ale to, że są jednym z elementów środowiska, nie znaczy to, że dzieci są gotowe do korzystania z komputerów i w zasadzie, że będą cyfrowe od urodzenia. Otóż cyfrowość od urodzenia to jeden z mitów. Aby nauczyć się głębokiego przetwarzania informatycznego, aby nauczyć się języków programowania, musimy dać dzieciom odpowiednie materiały. A te odpowiednie materiały dopiero sprawią, że możemy wzbudzić ich ciekawość i przekierować ją właśnie na uczenie się programowania. Skoro ciekawość jest tak ważna, skoro ciekawość jest tak kluczowym aspektem uczenia się, to być może powinniśmy po prostu postawić na ciekawość i dać dziecku eksplorować świat w swoim własnym tempie, e, tak, że dojdzie do wszystkiego samo, albo i nie dojdzie. E, taki pomysł, pomysł, zgodnie z którym powinniśmy postawić na naturalną eksplorację, jest dość znany w tradycji filozofii edukacji i pedagogiki i głosił go między innymi Jean-Jacques Rousseau w Emilu. Podchwyciła to również Maria Montessori. To koncepcja swobodnego dojścia do treści, swobodnego dojścia do rezultatów edukacyjnych. Koncepcja, w której nauczyciel powinien wkraczać jak najrzadziej. Co na to współczesna psychologia eksperymentalna? Otóż wyniki badań wskazują, że nie jest to takie proste. Choć oczywiście swoboda, postawienie na ciekawość, pozwolenie eksplorować jest jak najbardziej sensowne, jednak wyłączenie instruktażu, wyłączenie nauczyciela z całego tego procesu, no, może prowadzić do niezbyt optymalnych rezultatów. Tutaj bardzo dobrym przykładem są badania nad uczeniem programowania dzieci. Takie badania zapoczątkował jeden z ojców sztucznej inteligencji, czy też informatyki, Seymour Papert, który stworzył taki język, taki protojęzyk zabawkowy programowania, który nazywa się Logo. Ja to sam pamiętam sprzed wielu lat z podstawówki, gdzie chodziło się takim żółwiem i ten żółw robił no, to, co było zgodne z instrukcjami. To był pomysł Paperta, że jeśli wzbudzi się ciekawość dzieciaków odpowiednim środowiskiem graficznym, oczywiście dzisiaj ono już nikogo by nie zaciekawiło, to dzieci nauczą się reguł formalnych programowania i będą w stanie samorzutnie przełożyć je na inne środowiska. Czyli mówiąc krótko, że zdolności programowania, w cudzysłowie oczywiście w języku Logo, przełożą się na programowanie w prawdziwych językach programowania, takich jak na przykład C plus plus.
Czy to zadziałało? Niestety nie. Rzeczywiście w edukacji chodzi nam nie tylko o to, żeby ktoś był w stanie nauczyć się rozwiązywać jakiś problem w jednym konkretnym środowisku. Chodzi nam o tworzenie ogólnych ram, to znaczy takich, że raz wyuczona umiejętność będzie mogła być stosowana w różnych kontekstach. I tutaj przykład języka logo pokazuje, że generalizacja nie jest wcale taka prosta. Dzieciaki, które swobodnie eksplorowały środowisko logo, tego żółwia, wcale nie radziły sobie dobrze z programowaniem. Być może programowanie jest zresztą czymś, co każdy z nas ma gdzieś, no, w jakiś sposób wszczepione. Oczywiście tak nie jest i tak zwany mit cyfrowości od urodzenia jest jednym z popularnych i mocno szkodliwych mitów. Otóż pomysł taki, że naturalna ciekawość naprowadzi każde dziecko na reguły programowania we współczesnych językach, no też nie działa i badania psychologiczne to pokazują. Niestety, bez instruktażu, bez wskazania konkretnych dróg trudno jest nauczyć się programować. I to jest jedna z prawidłowości. O ile ciekawość jest ważnym elementem, ważnym motorem tego wszystkiego, jeśli wyłączymy nauczyciela, wyłączymy podręcznik, wyłączymy rodzica, w zależności od zadania, w zależności od problemu, sama ciekawość najprawdopodobniej nie będzie wystarczająca, żeby proces edukacji zakończył się powodzeniem. Czy w mózgu istnieje neuronalny korelat ciekawości? Oczywiście ciekawość to pojęcie potoczne, ale możemy szukać odpowiednika psychologicznego, co do którego już łatwiej jest nam poszukiwać neuronalnych korelatów. Ciekawość wiąże się z motywacją. Kluczowa jest tutaj aktywność struktur dopaminergicznych, które powiązane są właśnie z motywacją i tym, na ile możemy być zaangażowani w przetwarzanie poznawcze i wykonywanie określonych zadań. Kiedy poprosimy jakąś osobę o wykonywanie jakiegoś zadania zgodnie z regułą, kiedy przedstawimy tą regułę i wyobraźmy sobie, że ta osoba będzie robić to zadanie w skanerze do rezonansu magnetycznego. Jeśli zaobserwujemy tylko i wyłącznie aktywność w strukturach wzrokowych, to bo ta aktywność odzwierciedla to, że dana osoba widzi jakieś bodźce, że coś obserwuje, wówczas mamy małą szansę na to, że ta osoba jest zainteresowana. Jeśli zaobserwujemy jednak ponadto aktywność w strukturach przedczołowych oraz w hipokampie, który jest kluczową strukturą dla tworzenia śladów pamięciowych, wówczas istnieje większa szansa na to, że osoba była zaciekawiona, że była aktywnie zaangażowana, że przetwarzała ten materiał świadomie.
Jeśli tak, to wówczas istnieje większa szansa na to, że ta nauka zakończy się jakimś sukcesem. Oczywiście to, co mówię, jest prostym odpowiednikiem tego, że nie wystarczy być na lekcji i patrzeć w jakiś punkt, aby czegoś się nauczyć. Trzeba wprawić nasz mózg w tryb uczenia się. Tryb uczenia się to taki, w którym mózg jest aktywnie zaangażowany w poszukiwanie nie tylko informacji, ale także w poszukiwanie relacji między informacjami, relacji łączących różne elementy procesu uczenia się.